Szczotka, pasta, kubek, ciepła woda. Tak się zaczyna wielka przygoda. Myję zęby, bo wiem dobrze o tym. Kto ich nie myje, ten ma kłopoty. Żeby zdrowe zęby mieć, trzeba tylko chcieć. Szczotko, szczotko, hej, szczoteczko, o, o, o. Zatańcz ze mną, tańcz kółeczko, o, o, o. W prawo, w lewo, w lewo, w prawo, o, o, o. Po jedzeniu kręć się żwawo, o, o, o. W prawo, w lewo, w lewo, w prawo, o, o, o. Po jedzeniu kręć się żwawo, o, o, o. Bo to bardzo ważna rzecz, żeby zdrowe zęby mieć.
Zanim pójdziesz spać, o czystość ząbków trzeba dbać, więc weź szczoteczkę i pastę też, wyciśnij troszeczkę i przygotuj się. Od góry szczotkuj ząbki swe, od dołu także umyj je, na zewnątrz, no i w środku też, bo piękny uśmiech na pewno mieć chcesz. Szczotkuj, szczotkuj ząbki swe, niech szczoteczka twa dokładnie czyści je. Po szczotkowaniu ważna rzecz, bo pełno piany będziesz mieć. Weź wody łyk i usta płucz, bo czyste zęby to do zdrowia klucz. Piosenka nasza krótka kończy się i każdy z nas już wie, jak czyścić ząbki swe.
Oto zaraz zaczynamy. Witam wszystkich miłych gości. Niech ucichną już rozmowy, niechaj uśmiech tu zagości. Będzie trochę dramatycznie, trochę śmiesznie i poważnie. Więc wyciszcie telefony i słuchajcie nas uważnie.
Witamy do krainy, gdzie mieszkają trzy pastusie. Bille, lille, małe milki oraz zębu ze szczotkusiem. Zawsze czyści są pachnące, o swe zęby chętnie dbają. O higienie jamy ustnej wszystkim dziś przypominają.
Uff, ale dziś gorąco. Pogoda sam raz na leniuchowanie na łące.
Oj tak, zwłaszcza po takim pysznym śniadaniu. Jeszcze jedna kanapka i pękłbym jak balonik. Jestem tak najedzony, że aż nie mam siły na zabawę.
Dobrze, że przynajmniej dałeś radę umyć zęby. W przeciwnym razie robaczek próchniaczek już by na nich grasował. A ty, Milki, też pamiętałeś o myciu zębów?
Oczywiście! Wyszorowałem je tak, że aż się błyszczą. Przecież wiem, że zęby trzeba myć przynajmniej 2 razy dziennie. Przyjaciele, nie uwierzycie, co się stało. Przed chwilą widziałem robaczka próchniaczka.
Ojeju! Mam nadzieję, że nie zmierza w naszym kierunku.
Na pewno nie! Przecież nasze zęby są czyste. Szczotkusiu, powiedz dokładnie, gdzie go widziałeś. Ten okropny łobuz na pewno coś knuje. O tam! Widziałem, jak się zbliżał do buzi pewnego chłopca. Wyglądał na bardzo zadowolonego z siebie. Pastusia, Szczotkusiu, musimy szybko biec mu na pomoc. Z robaczkiem próchniaczkiem nie ma żartów. Ruszajmy!
Ruszajmy!
To zadanie dla nas. Wielki to dramat już się zaczyna. Rusza do boju dzielna drużyna, aby pokazać całemu światu, jak robaczkowi dać do wiwatu.
Abracadabra, mali i duzi, zerkną za chwilę do wnętrza buzi, aby się przekonać na własne oczy, jaka to warka w środku się toczy. Ojojoj, ajajaj, jakże strasznie się boimy. Ojojoj, ajajaj, jak ze strachu mocno drżymy. Ojojoj, ajajaj, to już po nas biada, biada. Ojojoj, ajajaj, już robaczek się zakrada.
Moje biedactwa, przecież jesteście strasznie brudne. To prawda, ktoś najwyraźniej nie umył was po jedzeniu. To nie do pomyślenia, żeby po jedzeniu zostawiać w buzi taki bałagan. Macie rację. Zobaczcie tylko na te kawałki czekolady. Całe się teraz kleimy. Spójrzcie, pełno tutaj cukru. Aj, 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 to już po nas biada, biada. Oj, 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 już robaczek się zakrada. Uwaga, przyjaciele, zbliża się robaczek próchniaczek. Ukryjmy się.
Hej, będziemy maszerować wszyscy razem my i wy. Dajcie bęben dekturowy, to zabębnię raz, dwa, trzy. Tam, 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 oj wesoło będzie.
Fantastycznie! Jak tu brudno, to coś w sam raz dla mnie. Jak tylko z wami skończę, będzie tu mnóstwo cudownej próchnicy. Mniam, mniam.
Dzieci, jak nasz bęben pięknie brzmi, gdy prędziutko się zbierzecie, to ruszymy raz, dwa, trzy. Tam, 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 oj wesoło będzie nam. Tam, tam,
Nie tak prędko, mój robaczku, już my się postaramy, żebyś uciekł tam, gdzie pieprz rośnie. Tak, tak, zaraz ci damy nauczkę. Posprzątamy tak dokładnie, że nie będziesz już miał tu nic do roboty. I tym razem obejdziesz się smakiem. Szurubur, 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 szurubur. I co ty na to?
Oj, do licha! Wszystkie zęby znów są czyste, a nie mam tu nic do roboty. Żeście musieliście zjawić się w takim momencie. Lepiej stąd zniknę, zanim pastusie się do mnie dobiorą. Nie cierpię pasty do zębów.
Dziękujemy wam, kochani, za pomoc. Teraz już nic nam nie grozi. Nie ma za co, przecież zawsze pomożemy brudnym zębom.
W końcu od tego jesteśmy, prawda?
Mam nadzieję, że chłopiec, w którego buzi rośniecie, będzie już zawsze pamiętał o myciu zębów.
I wy także pamiętajcie, żeby dbać o swoje zęby.
Szorujemy ząbki dzielnie, szczotką, pastą, ciepłą wodą, aby lśniły jak gwiazdeczki, super bielą i urodą. Górki wiewióreczka silne zęby mają. Dzieci też mieć takie mogą, jeśli o nie co dzień dbają.
A jeśli kiedyś znów o tym zapomni, wezwijcie nas na pomoc.
Szczotka, pasta, kubek, ciepła woda, tak się zaczyna wielka przygoda. Myję zęby, bo wiem dobrze o tym, kto ich nie myje, ten ma kłopoty. Żeby zdrowe zęby mieć, trzeba tylko chcieć. Szczotko, szczotko, hej, szczoteczko, o, o, o. Zamiast ze mną ten kółeczko, o, o, o. Prawo, w lewo, w lewo, prawo, o, o, o. Po jedzeniu kręcie prawo, o, o, o. Prawo, w lewo, w lewo, prawo, o, o, o. Po jedzeniu kręcie prawo, o, o, o. Bo to bardzo ważna rzecz, żeby zdrowe zęby mieć. Codziennie
Pójdziesz spać, o czystość ząbków trzeba dbać, więc weź szczoteczkę i pastę też, ciśnij troszeczkę i przygotuj się. Od góry szczotkuj ząbki swe, od dołu także umyj je, na zewnątrz, no i w środku też, bo piękny uśmiech na pewno chcesz mieć. Szczotkuj, szczotkuj ząbki swe, niech szczoteczka trwa, dokładnie czyści je. Po szczotkowaniu ważna rzecz, bo pełno piany będziesz mieć. Weź wody łyk i usta puść, bo czyste zęby to do zdrowia klucz.
Codziennie zanim pójdziesz spać, o czystość ząbków trzeba dbać, więc weź szczoteczkę i pastę też, wyciśnij troszeczkę i przygotuj się. Od góry szczotkuj ząbki swe, od dołu także umyj je, na zewnątrz, no i w środku też, bo piękny uśmiech na pewno mieć chcesz. Szczotkuj, szczotkuj ząbki swe, niech szczoteczka twa dokładnie czyści je. Po szczotkowaniu ważna rzecz, bo pełno piany będziesz mieć. Weź wody łyk i usta płucz, bo czyste zęby to do zdrowia klucz. Piosenka nasza krótka kończy się i każdy z nas już wie, jak czyścić ząbki swe.
Szczotka, pasta, kubek, ciepła woda. Tak się zaczyna wielka przygoda. Myję zęby, bo wiem dobrze o tym. Kto ich nie myje, ten ma kłopoty. Żeby zdrowe zęby mieć, trzeba tylko chcieć. Szczotko, szczotko, hej, szczoteczko, o, o, o. Zatańcz ze mną tańcz kółeczko, o, o, o. W prawo, w lewo, w lewo, w prawo, o, o, o. Po jedzeniu kręci żwawo, o, o, o. W prawo, w lewo, w lewo, w prawo, o, o, o. Po jedzeniu kręci żwawo, o, o, o. Bo to bardzo ważna rzecz, żeby zdrowe zęby mieć.